Jagiellonia w poprzednim meczu tylko podzieliła się punktami.
Ależ akcja, popatrzmy.
To musi być gol! Proszę Państwa, bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu. Ależ teraz podanie w uliczkę. Dochodzi do podania. Groźnie. I kolejny gol! Mamy remis! Obie drużyny szybko wzięły się za strzelanie. Okazja, Jesus Imaz. Wybronił to, ale co teraz? To bitka i gol! Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale poprawki już nie. Doskonałe wykorzystanie sytuacji. Teraz może być groźnie. Gol, proszę Państwa, gol! Wyrównująca bramka zmienia nam sytuację w tym spotkaniu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? Teraz okazja! Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie. Doskonała piłka za obronę. Jesus Imaz dopadł do piłki. Tak, ależ się rozpędzili. Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni. Rywalom będzie trudno wyrównać. Ładnie, za plecy obrońców. Uwaga, może być ciekawie. Tak, po raz trzeci! Ależ to zrobił! Skompletował hat-tricka. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
No, przekonujące, pewne zwycięstwo odnotowują teraz w lidze. Świetnie się zespół prezentował przez całe to spotkanie i zasłużył na 3 punkty.